Zagramy Battle Royale i wytłumaczymy wszystkie medaliony, jak zdobyć mityki, e, no, sejfy i inne tam rzeczy. Zagram dzisiaj z Wojtkiem. Przywitaj się, jak chcesz.
Hello. A i Tymek w ogóle, bo ty masz y, ty, tu skina lamkę, no nie? To możesz sobie mm, tajne podniebie, podnie, co? Podnieba, brr. Tajna podniebna możesz sobie wziąć.
Tajna podniebna?
No, no, G G.
A, już nie zauważyłam. E, jeżeli, jeżeli się będziecie pytali, o co chodzi, to no, chodzi po prostu o to, że chciałbym mieć takiego skina, który jest podobny do mojego jakby tytułu na kanale, czyli do lamy, jakby do tego graffiti. Eee, lecimy tutaj. Lecimy tam. Eee, od razu mówię, że nie, ja tam nie lecę, mam tu gdzieś tam, tam nie ma lutu, tam miejscówka jest przeklęta. No. A, no, do mojego kolegi zadzwonił tam, inny kolega. E, od razu mówię, że każdy save e, obrabowuje się tak samo. E, na przykład tutaj jest teraz na miaście portowym taki znak wilka i tam jest mityczny mamut. E, mityczny mamut robi coś takiego. Mityczny mamut robi ten, że ma dwa ammo, bije w ciało sto dwa, a w głowę sto osiemdziesiąt. A medalion robi coś takiego jak nitro, czyli biegasz szybciej, jak wbiegniesz w kogoś, to zadajesz mu damage i... ale nie rozwala ścian, także że tego nie wiem. I drugi medalion, który jest, trochę mi się tego nie podoba, bo jest też na wyspie i też i pilnuje go ten sam, ten sam boss, czyli e, do, e, ma go ten sam boss, czyli Shogun, to ten e, ma to, on ma mityka ten, A R K, tą mityczną, co była z tamtego sezonu w pociągu, i mam medalion, który jest dosłownie tak, no moim zdaniem O P, bo, bo gdy się leczysz byle czym, to koło ciebie pojawia się bajk. Więc to jest mocne. Jest on na wyspie. Inne mity...
Ja lecę, ja lecę. Nie?
Nie, paj, tu, nie, tu praktycznie nikt nie leci, chłopie. Tu praktycznie nikt nie leci. O, i mamy, pie y, mamy pierwszą i chyba nawet jedyną część do zniszczenia tego. Potrzebne wam do zniszczenia sejfu, bo jest to dynamit, który tylko tego potrzebujecie tak naprawdę.
A,
Mam pompa. Pokażemy też... O, tak. E, to jest las Stridera, Stridela. Stridela. Nie wiem, ją. No, dokładnie. E, który robi coś takiego. Jest on strasznie O P na safe, co później zobaczycie. Dobra, to znajdź najpierw. Ja muszę jakąś M znaleźć. Nie wiem. O, i jakbyś się nie... O, to to tak. E, to jest nowy event, który jest, działa jak apteczka trochę, bo rzucacie to, rzucacie to i się leczycie. I tyle. A jakby ktoś nie zrozumiał, jak działa ten medalion z wyspy, to działa on tak. Jakby tak pokażę. Czekaj. I tak się bajka pojawia i ja tak się leczę. No i nikt nic nie może mi zrobić. I tak to działa. Jakby ktoś nie zrozumiał. To co? Bossa już lecimy. Klepać. Nie, to dobra. Amo chcę sobie wyrobić. A nawet nie potrzebuję. Dobra, chodź już e, nawalać tego bossa. O, e, i już pokazuję, jak się e, włącza safe. Potrzebujecie tego dynamitu i możecie umieścić albo odrzucić. Nie, od razu mówię, e, od razu mówię, biję ten dynamit, jak mogliście zauważyć. Ulepszyłem czas. E, i trzeba, i trzeba niszczyć jeszcze takie punkty specjalne. Co teraz pokażemy? O, na przykład tu, o, ej, zniszczyłeś. Zaraz pokażemy kolejne. O, tutaj się pojawił. I, i patrzcie, i trzeba nawalać te punkty. O! Seo. Ty bot nie zapierdol. Trzeba nawalać te punkty, żeby e, safe się szybciej zniszczył. Dlatego ten laser jest tak O P na to, bo tyle bije. Dosłownie. To jest tak O P. O! W safe, w safe'ie jest taka kryptowaluta ogórkowa. Zaraz pokażemy, to nie są medaliony, jak ja myślałam na początku. To są... To jest kryptowaluta. Ej, tam. Tu bot jest. E, my zaraz pokażemy, gdzie można je wykorzystać. Bo musimy jeszcze tam dojechać. E, to można wykorzystać w takich tu sklepach. W każdym, o, na przykład w tym jest mityczna pompa, w tym pistolet z tłumikiem, a tutaj, a tutaj jest snajpa.
Dobra, to już gadać.
To ja tłumaczę, dobrze.
I za to można kupić nie, tyl- nie tylko te mityki. No dobra, dobra. I tutaj można nie kupić tylko te mityki, tylko można kupić też jakiegoś mamuta albo inne legendarne rzeczy. No. Ja, ja nigdy nie spotkałam jeszcze osoby, która trafiła. Trzymaj. Oh my god, chłopka. O tak. Mm.
Czy ja mogę to kupić? No to czemu ja nie mogę to
Czego?
Pompę nie mogę kupić.
No daj mi tą monetę.
Czy? Czy no nie mogę?
No daj mi tą monetę! Ej, daj mi tą monetę!
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
What is this? Ale tutaj nie można też inne rzeczy, na przykład, o, tutaj też jest za monetę, ale możecie też za złoto. Czy ja chcę wydawać tego złoto na mamuta? Dobra, wydaję złoto na mamuta, żeby pokazać, jakiego mam dobrego aima.
Masz tam
Hmm, mam trochę. O chłopie, ej, daj mi, daj, rzuć mi trochę, bo ja czterdzieści pięć trochę za dużo ci wyrzuciłem. O, dziękuję. Okej. O, i tutaj mamy kolejną rzecz, która robi po prostu coś takiego, że to namierza ludzi. Jak jest, to przez cały czas namierza ludzi, dopóki ktoś tego nie zniszczy. Na przykład tutaj teraz nie mamy ludzików. Nie mamy żadnych ludzi, ale tak to działa. I ja myślałem, że to człowiek. <clears throat> Pociąg, e, e, od razu mówię, każ, e, każ, nawet na pociągu każdy safe obrabuje się tak samo. Oprócz tego wana i pociągu, bo pociąg, pociąg trzeba jeszcze te wieżyczki zniszczyć. I trochę dłużej się to niszczy. Ile to ma H P? No dobra, to mnie prawie zabiło. Mam, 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 mam. Chodź tu, ja idę tu. I co ja robię? Ja sobie niski piję. E, poci- w pociągu jest dosłownie to samo, tylko... No... Czemu ja nie mogę? Ej, rozwal to, bo... No nie mam! Ja Rzuciłem to! Nie, dobra, ten pociąg, pociąg, on nie ma... O, i kolejna ciekawostka, o której sam nie wiedziałem. Nie rzucaj na to, tylko połóż! Nie, połóż! No debil. No nie. A mamy to. Dobra. Właśnie dlatego w sejfie ciężko. Uuu! Rzucaj to! Ej, masz tu mityczną pompę, e, legendarną pompę. Ej, wziąłeś ogórko, ten, tą kryptowalutę ogórkową? Dobra, wziąłem. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ej, chodź, chodź! Jedziemy na jakiś targ. Tutaj, tutaj. No widzę. Chodź, chodź, szybko, szybko. Ja pierwszy raz pociąg ograbowałem. E, i jak, jak, jakby się ktoś zastanawiał, ten pociąg już nie ruszy, tak? Wreszcie zatrzymaliśmy pociąg, obrabowując go. Już pociąg nie będzie jeździł. Jak to mówisz pociągowi błąd? Serio? Taki jesteś? Typ? Nie, to jest bot. I tutaj mamy inny przedmiot. Tutaj, o, tutaj mamy tego sęba, który jest tak O P, że tu praktycznie z niego każda strzała przelatuje. Coś mamy jeszcze tu? A ty wziąłeś tą drugą monetę?
Nie.
No bo ja miałem tylko jedną.
No dobra.
No bo ona to była.
Czyli wziąłem.
Ale ja widziałem... A, no tam, no dobra. Ale i tak tu nie ma żadnego lepszego mityka, tutaj by był tylko ten karabin. Więc nic się nie stało.
No i a może...
Ja mało, mało mam. E, dobra, okradnijmy może tego wana, żeby pokazać też, o co z nim chodzi. Rotate'u nie mam, by się przydał.
Gdzie jest to?
E, van... Czemu mi rzuca? Ej, to ty mi rzuciłeś tego termita, czy ty to?
Już wszystko zawsze mamy.
Masz na strefie.
Widzę. E, możemy jeszcze szybko powiedzieć, e, ja szybko powiem, jak e, działa ten e, van, bo on,
Czekaj, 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 bo tak przejdzie przez most.
e, van, van działa w ten sposób, że tam są boty, które musimy jakby zabić i później rzucamy jakby te, te no tą bombę. E, Te, te bomby wylatują oczywiście z tych botów. Najlepiej, żebyście od razu zabili kierowcę, żeby ten van już wam się nie przemieszczał i z tego vana możecie chyba każdą mityczną broń dostać oprócz mamuta i tych, które są w tych za,
Nie, jak łatwo, jak łatwo
za ogórkowe pieniążki, wiecie o co chodzi.
Tak szybko, tak.
Na przykład my mieliśmy tutaj auga. To chyba tylko tyle, dobra.
Procent
Ej, ja, myśla, ja myślałam, że to typ tam. Ej, ja myślałam, że na tym motorze to typ. Ale muzyczka, słyszycie to? Oczywiście nawet e, nie musi on, ten karabin być mityczny, co ja mam, ale on ogólnie sam sobie jest strasznie mocny na safe. O, i tutaj, i tutaj też się nawal, i tutaj też nawalajcie w te paski. Ale to głośno. Tutaj też nawalajcie w te paski i jeżeli gracie w duo... O, chłopie. Auk! Auk! Auk mityczny! Ej, dasz amu do ten... Temki?
No teraz wiesz, wiesz co teraz zrobimy.
E, właśnie, możemy coś takiego zrobić. Ja na przykład, nie musicie tutaj wsiadać, tutaj nie wsiadajcie, ale i tak nie wypadniecie. Taki plusik. E, Jack, Jack. <coughs> Taką mityczną M zrobimy, a to w sklepie będzie. Wejdzie. O nie, bo no, tam może. To się na mapie nie wychodzi. Ale dzbanie to się na mapie. O, i tutaj mamy na przykład medalionistę, który ma mitycznego mamuta. I pewnie coś jeszcze mitycznego, ale nie wiem tego. Jack Jack na przykład ma teraz do dwustu H P, więc nie jest to tak, że się leczyliście, że mieliście pięć sekund tego picia i leczyliście się do fulla, tylko tak jak teraz w piątym rozdziale, a...
Fura, dawaj, jedź furą. Idź po furę.
Ja...
Idź po G-klasę, G-klasę, idź.
Za mną to jeszcze nie wyjechał. Gdzieś tam. No daleko nie to się.
Chłopie, ale... Ale nie skręcaj tak gwałtownie!
Nie, czekaj, musimy tu pojechać.
O, patrzcie, na przykład akurat teraz pociąg dalej stoi, więc nie. Nie, nie wiadomo.
Czekaj, tutaj się
A.
Max, Max, Max robi tak szyb, tak lekko. Lekko do ciebie.
No. Nie wiem. Nie za...
Jedź teraz, czekaj. Jedź, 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 jedź. Musisz jechać, jechać. Musisz ciągle jechać.
No jadę, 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 jadę. Chłopie, co się tu dzieje? <laughs> Ja nie oglądałem, ja nie oglądałem. I widzowie, jak macie jakiś pomysł na filmik, oczywiście piszcie. I proszę o lajka i suba, jak jesteście nowi. <laughs> Chłopie. No wow, to jest chyba... No oni mają mityka, oni mają mityki, oni mają mityki. On miał mitycznego taktikala i mitycznego tego... Yy... Wiecie co, no. Mamuta. To jest O P strasznie. A ja mam... A, a nie jednak nie mieli.
Nie wierzę.
Dobra, zagramy szybko jeszcze jedną rundę. I może teraz pokażmy, polećmy na... Po...
Słuchajcie.
Na
Sigma Boya muszę zagrać.
Aha, no dobra, narka. No dobrze, to jednak kończymy. Może jutro druga część będzie. Bye!